Super Gołąb gości w, przedmiości, w Przedmościu w hodowli gołębi Daniela Kałużnego. Bardzo prosimy o kilka słów na temat gołębi, które przekazałeś na aukcję charytatywną.
Witam Państwa. Przekazałem dwa gołąbki, dwa niebieskie. Nie wiadomo, czy to samczyki, czy samiczki, to się okaże. Jeden gołąbek to jest po parze. Samiec jest z roku dwa tysiące trzeciego. To jest taki mój podstawowy rozpłodowiec. To jest gołąb wywodzący się od Krzyśka Pruskiego, Huben razy Jostone. Po nim jest u mnie bardzo, bardzo dużo, było bardzo dużo fajnych lotników. Między innymi w tym roku jego syn, tylko nie z tą samicą, co ten młody jest, yy, wylatał dwanaście konkursów. Nie pamiętam, który on tam był czwartym lotnikiem oddziału, czy, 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 yy, czy piątym, ale w, w każdym razie miał dwanaście konkursów. Yy, wcześniej, zero dziewiątego roku, syn tego samczyka, yy, czterdzieści cztery siedemnaście, zero dziewięć rok, był piąty w Polsce w kategorii C. Następny rok był dwunasty w Polsce w kategorii C. Bardzo dobrze też G M P polatał na, na ówczesne G M P na, już nie pamiętam, chyba trzysta sześćdziesiąt punktów tam chyba było. To miał trzysta pięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt, także naprawdę same czołowe, czołowe konkursy. I to jest ten właśnie ojciec tego gołąbka, to jest ten mój podstawowy rozpłodowiec, który już mam tam go już trzynasty rok jest u mnie. Do niego została dołożona jego wnuczka, dwadzieścia pięć zero osiem, zero dziewiąty rok, też lotowana u mnie, fajnie się pokazywała, ale już jest od trzech lat w rozpłodzie. W tym roku roczniak po tej parze u mnie dziesięć konkursów zrobił. Naprawdę takie fajnie się pokazywały. I drugi gołąbek młody to jest, jego ojcem jest pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, ciemny samczyk, to jest oryginalny Van Roy, który się wywodzi tam z Van Roy od świętej pamięci Kostosza, już ojca tego księdza tu teraz, który tam mam też. To jest taki podstawowy rozpłodowiec, to jest ojciec gołębia, który w zeszłym roku w maratonie mi wylatał taki wynik. To był numer siedemnaście sześćdziesiąt dziewięć, jego syn. Miał koeficjent dwa siedemdziesiąt trzy, także był w tej drużynie, która mi wylatała taki wynik. Matką jest oryginalna, oryginalna samica od Krzyśka Pruskiego Verstrete, która już też jest parę lat z tym samczykiem i naprawdę fajne gołębki się pokazują. W tym roku jeden syn jedenaście konkursów, Drugi syn roczniak dziewięć konkursów. Także naprawdę para sprawdzona od iluś lat, która tam naprawdę daje dobre, fajne gołąbki. I jeszcze co, co można powiedzieć, w dwa tysiące trzynastym, no jak dobrze pamiętam, na wspólnym gołębniku w Gostyniu syn tych, tej pary na pięć lotów konkursowych był dwa razy trzeci, raz drugi, z finału był trzeci. Także naprawdę fajna para, bardzo dobrze lecą loty takie cięższe i pod wiatr, nie? Także mi się wydaje, że gołąbki godne uwagi, także
Bardzo, bardzo dziękuję jako organizator i jako w imieniu rodziny Pęczyńskich.
no, proszę bardzo.